Live, z tej strony Dawid Jasper, witam! Przywitaj się z widzami.
Siema! Ale zero osób jest.
Siema, Dawid.
Zaraz będzie.
Live'a robi, ja pierdolę. No hamaka.
No!
Co ty gadasz?
No robi live'a.
Masz zero osób, kurwa.
Chłopcy zwolni.
Jakieś
Jebać kurwy, zła Dzieńkowski! Hej, hej, hej!
Legia to stara.
Ile masz
Kurwa, Legia jeba jest! Legię trzeba pierdolić! Legia CWKS!
Jasper, bo jeszcze ile masz na ciebie film zrobi, to się zestrasz, kurwa.
Ile masz osób poko?
Jedna.
Jedna osoba.
Zaraz będzie, wejdzie, bo ludzie muszą powoli wejść.
Mówisz?
Tak. Wczoraj miałem 1500 osób na live.
Jo, pierdolę, ty. No ile jest osób, ile jest osób?
Już 33.
Jo, a piszą coś na tym?
Co?
One chcą być na live.
Dawid Jasper TV.
Ale na czym?
Na YouTubie.
Na YouTubie. O, dobra, to poczekaj, już lecę na YouTube'a.
Moje plecki Mantis, Manti Brantis, moje kolanko pleckowe.
Witam.
Komentujemy mu plecki miłości.
Jak ty masz na tym?
Dawid Jasper TV.
Już 46 osób.
No zajebiście. To to?
Ta. Nie, to Dawid Jasper TV.
Kurde.
Kolaba.
Chuja będzie.
Nie umiesz znaleźć Dawid Jasper TV?
No patrz, nie znajduję.
Wpisz Dawid Jasper TV z dużych.
A. Kurwa melepet. No i nadal nie ma.
No jest.
No jest, no. Ale ty
poczekaj.
To nie ten kanał.
Tutaj jest.
Nie.
O jest, jest.
O jest. O.
I łapeczkę w górę zostaw.
Łapeczkę w górę. Tapuj, tapuj.
No już jest łapeczka, już jest łapeczka.
Dzięki. Witam widzów, witam.
Ty rozjebany jesteś.
Jasper, coś powiedzieć Krystianowi, nagrałam filmik do Krystiana.
Pozdrawiam Krystiana.
Przed chwilą go wyzywałeś, co jest, ale bipolar, nie? <laughs> Wyzywałeś go.
Krystiana?
Tak.
To jebać go.
No, a, jednak go jebać, no to jebać.
Zrób mu gagri gagri.
To jest w ogóle bipolar.
A ty tą laską, co mi z liścia walnęła wtedy?
Tak.
A dlaczego?
Bo mnie wkurwiłeś i wyzywaliśmy mamę, a co?
O, to mogę jeszcze to powtórzyć, jak naprawdę chcesz.
No to znowu ci mogę wyjebać, jak chcesz.
To teraz ci rolę odwrócą, teraz ci rolę odwrócą.
Tak?
Kobiety nie można.
Odwrócą się rolę.
Tak, jesteś tego pewien?
Żartuję, robię sobie jaja.
No to powodzenia.
Zrób mu gagri gagri.
No to Sigma.
Gagri, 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 gagri.
Przypomniał, że mu wyjebałam, kurwa. Ło! Szok.
O!
Przecież to połowa stąd pamięta.
Ile jest osób?
50.
Jo. 50 osób na live.
Dawid, co sądzisz o...
Kim ty? Co ty robisz?
Co sądzisz o bungee?
Nagrywasz.
Tak, robię live'a.
Co sądzisz o bungee?
Na żywo? Na czym?
Na YouTubie.
Szacun.
Dawid Jasper TV.
Jasper, Jasper, co sądzisz o bungee?
A ostatnio był Dawid Jasper.
Co sądzisz o...
Jebać bungee! Tylko widzę!
A to zaraz na żywo przypominam.
A tu szol?
Jebać Tuszola!
Ale tu szol...
Tylko Tubson podkreślenie! Tubson podkreślenie!
A pokaż czat, pokaż czat.
Nikt mi nie pomógł.
Jasper, pokaż, co ci na czacie piszą.
Nie włączyłem czatu właśnie.
Jezus, kurwa. Szoty ci robią. Wiesz, jak ci szota zrobią i do bandury wyślą, to co dzisiaj z nim nie zagrasz.
Zagram, zagram, mój grubasko. Grubasek moja.
Kurwa, Jasper, ja mam 12 lat.
Dawaj do ust. Dawaj do usta.
<laughs>
12 lata browara piję.
Ojej, ja telefon dzwoni.
Siema.
Jasper upija dzieci, na przykład mnie.
Nie ubijam dzieci.
Halo.
Piję ci za własne pieniądze, nie za moje.
Na Liptynie.
Nie, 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 nie huśtaj, nie huśtaj, nie huśtaj.
Moja moja.
Nie huśtaj.
Na Liptynie.
Kurwa wyjebie.
O 19:30 na dopiero idę.
Nie, Dawid Jasper, nie! Kurwa, nie, nie no. No bo jebnie hamak, to będzie spać.
Nie jebnie.
Pływać.
Spokojnie, tanie.
Nie wybieram teraz.
Kurwa, cicho!
Błagam! On 900 dziennie wydaje, to już nie pierdolę.
Spokojnie, on jest tani. 12 zł. 12 zł to jest za to.
Ja mam limit dzienny, koledzy. O nie!
Nie, że się bawi.
O nie! No i kurwa.
Gruba, pewnie gruba.
Gruba, kurwa.
A jak ty masz na YouTubie Dawid jeszcze raz?
Ta pałka
Dawid Jasper TV.
A teraz chyba no?
Ostatnio był Dawid Jasper. O Jezu, do mamy zadzwoniłem.
No każdy to ma, nie żeby coś. No, ty też masz.
Ostatnio był Dawid Jasper Kurczak.
Dawid Jasper TV, zmieniłem.
Dobra.
Live'a i nie patrz.
A dlaczego masz na Steamie Dawid Jasper Kurczak? Czy już zmieniłeś?
Zmieniłem na Dawid Jasper TV.
O!
No nie ma, jest tylko jakiś miśka szoty.
Nie było mi wcześniej.
Dawid
Dawajcie potem my
Razem.
Jasper razem wszystko TV jest duży.
I duże TV.
kontroli dawaj.
Duże musi być TV.
Duże musi być TV. Duże TV.
To nie to, to nie to.
Duże TV. Duże TV.
Nie ma.
Zjedź niżej.
Co?
I tu masz, live.
Nie wiem, czy masz. To jest myję mydłem.
Jest.
Boże, wypierdalaj.
Jasperem walę na live.
Gagari, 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 gagari.
Jasper, ale pokaż.
Gagari, gagari, gagari. Gagari, gagari. Gagari, łysy ten ma ładnie łaski, to ma tajne łaski. Tulonko do jego łasków, tak, tak.
Może gagri gagri!
Nie. A co Miśka lubi? Jakie jedzenie lubi Miśka?
Miśka lubi jabłko, babka, czekolada.
Dzisiaj dostała czekoladkę ode mnie.
O!
Uuu, a wiesz, że jak zwierzęta jedzą czekoladę, to potem umierają?
Podzieliłem. Nie umierają. Moja miśka będzie żyła wiecznie.
Miśka jest kurwa niezniszczalna.
Jasper! No Dawid, bo ty nie masz czasu tutaj.
Jasper!
Co się stało? Płaczesz?
Nie.
Myślałem, że płaczesz.
Razem po prostu.
Jasper, chodź na chwilę. Jasper, zrobić mu coś takiego z włosami?
Mama.
A wy jesteście razem? Wy jesteście razem?
Pierdalaj już. No.
Miej depresję.
No to szczęścia wam życzę, mordy!
Nie, nie dotykaj, proszę, nie dotykaj.
Szczęścia wam życzę! Zdrówka!
No dzięki już.
Kurde.
Jasper, zrobić mu coś takiego z włosami?
Poddaję się.
Fryzjer!
O niego chodzi.
A ciebie?
Nie, nie o mnie.
Czekaj, ja tobie zrobię.
Nie o mnie, nie o mnie. Kurwa.
Miej depresję.
Musisz zakręcić.
Wyrwiesz mi wszystkie włosy.
Tylko uważaj, bo on ma perukę, bo ma raka.
<laughs> No.
On jest po chemioterapii, uważaj.
Choruję na białaczkę. Nie żeby coś, mam.
Dlatego jest biały.
Dawaj go będzie. No. Daj za łuska.
Ja bym wolał wejść kurwa do Lewitynu na pszenicę.
Ma perukę, bo sorry.
Na piwo byście mogli pójść, kurwa, mi się tej jak chce się dzisiaj.
Nie, no, nie o mnie, debilu. Kurwa.
Dawid mówi, że nie pijesz alkoholu.
Nie piję, ale dzisiaj sobie pozwolę na to.
Melu.
To dzisiaj drunk stream.
Na chuj ta pierdala.
Co ty mu robisz? Nie gwałć go!
No tej daj mi
Nie gwałć go, kurwa!
No widzisz, to są takie pedofile.
Pojebało cię, gwałciłeś go, kurwa, za głowę!
Nie.
Tak, gwałciłeś go, kurwa!
On mnie próbował!
On jest pełnoletni!
On!
On jest pełnoletni.
No bo on jest pełnoletni, jak gwałciłeś, kurwa, nieletniego. To jest, kurwa,
Nie ja.
Nie, nie.
przesada.
To Jasper.
Nigdy nie.
To jest przesada, tak szczerze.
To przesada.
Ale robione komputerowo.
Czerwonego komputerowa.
To wszystko AI.
Jasper, a umiesz magię?
Aj.
To wszystko AI.
Uważaj, kurwa, co ty robisz? Ja pierdolę.
A umiesz w magię?
On już nie sobie pogadał, okej?
Nie.
Kurde.
Okay? Już sobie pogadał ze swoim idolem.
Chciałbyś iść z tuszolem na ryby?
No?
No to dlaczego go wyzywasz?
I mogę jebać go, jak babcia zdechła, słyszałem.
Śpiewają takie piłka.
Słyszałem, że mu babcia zdechła.
Nie masz kieliszek.
No, on tak napierdala.
Fajnie wiedzieć. Nie masz kurwa babcia zakład.
Co ty?